Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Mix za stówkę. Przed nami cztery takie mniejsze zdrapeczki, super trzynaście, szybkie pięćdziesiąt, do tego mała krzyżówka, szczęśliwe linie, super linie, krzyżówka X L, lecą dolary, pół miliona maxi cash, krzyżówka X X L, mega paradiso i dwa miliony w cashu. Oby nie w koszu. Zdrapki wybierane losowo, jak ostatnimi czasy. Także zobaczymy, trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje, podbijajcie film, jeżeli macie taką możliwość. A ja drapię. Super trzynastka z numerem trzydziestym trzecim. No i oczywiście szukam trzynastki, a jest siedemnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt cztery. Także trzynastki nie ma. Szybkie pięćdziesiąt z numerem dziesiątym. No i szukam trzech takich samych kwot. A jest pięćset, pięćdziesiąt, cztery, pięćdziesiąt tysięcy, cztery, cztery, no proszę, cztery złote, aż niemożliwe. Także tu już nic nie będzie. Czwórka, jakie kontrolne na tą czwórkę? Gdzieś tu są F, ok. Także miło. Coś jest, no ale obyśmy tylko z tym nie zostali. <laughs> No to teraz krzyżóweczka z numerem osiemdziesiątym pierwszym. Lubię te małe krzyżówki. Także lecimy. Z I S. Zobaczymy, ile zgubię po drodze. Z I S. Dobra. H I N. H I N. H I N. Chyba tyle. M I U. M I U. M I U. Jeszcze w budziku. J I K. J I K. K. Ok. G I W. Tu jest G, W. No skromnie. D I P. D I P. D, P. C I L. C I L.
Ok. Y, I. Cis się ułożył. I ostatnie dwie T i A. T i A, ale to raczej nic mi tu nie da. Alpy to drugie. T i A. No niestety zabrakło jednego. Kontrolne B U B. Dokładnie B, bo nie ma wygranej. Szczęśliwe linie z numerem czterdziestym pierwszym. Dawno ich nie drapałam. Chyba najmniej je lubię. Ok. Ananas i sakwa. Ananas i sakwa. Pik i kwiatek. Dobra. Słońce i winogrono. Garniec i wisienki. Gwiazda i truskawka. Gwiazda i truskawka. Krab i kości. Gruszka i pomarańcza. Dobra. Serce i banan. Jabłko i śliwka. Nie ma. Arbuz i korona. I na koniec księżyc i dzwon, ale nic z tego. Kontrolne różne, no niestety. Zróbmy sobie teraz krzyżóweczkę X L. Dekarz w bonusie numerek czterdziesty. No i zobaczymy, czy coś tutaj może. R i K, no to obie w bonusie. Dobry start. R i K, R i K. Ok. R i K. Trzymajcie kciuki. R i K, chyba tyle. Dobra, kolejne dwie. A I, A w bonusie. A I. No, tutaj trochę podrapiemy. A I. A I I. Ok. A I I.
A, I. Dobra, wstępnie tyle. Kolejne dwie literki. B i F. No to tych w bonusie nie mam. I tu w ogóle też nie widzę, także słabo. B i F. No, słabiej. Kolejne dwie. D i X. No to D w bonusie. Tego X-a mogli sobie darować, naprawdę, ok. Tutaj Ada mi się układa. Dobra. Kolejne dwie. H i V, matko jedyna. No to V jest. H i V. H. Dobra, na razie tyle chyba. U i C. U i C. U i C. U, C. Ok. Kolejne dwie literki. O, i bonus się ułożył. Dekarz. No i ładnie. Ciekawe, czy pięć złotych, czy coś więcej. E i Z. E i Z. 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 Dobra. J i M. J i M. Jar to tu jest pierwsza. J i M. J i M. Chyba tyle. I co tu ostatnie? Chyba dwie W i G. Ale tu raczej nic mi nie dołoży. W i G. W. No i to na tyle. Co jest w bonusie? trzydzieści złotych. No i pięknie. U. No to chyba się zgadza. No to fajnie. To trochę już lepiej wygląda. No to teraz super linię z numerem trzydziestym szóstym. Może tutaj. siedemdziesiąt pięć zamawiam. Dobra. Popcorn i cytryna. Tak na razie w tej edycji to miałam dwa razy i to poza kanałem oczywiście. Dzwon i korona. Podkowa i moneta. Okulary i ptaszydło.
Krab i biedrona. Krab i biedrona, ok. Piłka i wiatrak. Piłka i wiatrak, chyba tyle. Czapa i leżak. Czapa i leżak. Słoń i księżyc. Lody i cichobiegi. Rolki i sakwa. Rolki i sakwa. I ostatnie dwie. Klucz i diament. O, jest linia. Fajnie. Klucz i diament. Ok, a pod linią pięć złotych, ale jest fajnie. Nie siedemdziesiąt pięć, ale pięć. Także git. No to teraz lecą dolary z numerem czwartym. Szukam liczb, napisu, cash i monet. Monety mnożą. No, odcinek będzie dłuższy. czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt jeden to są moje liczby. A ja tu mam pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, trzynaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć, siedemnaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa, osiemnaście i ostatni rząd dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy. No niestety upewnię się kontrolne, bo beka, bo to różnie może być u mnie. To teraz krzyżóweczka Irtysz w bonusie numerek piętnasty. No się dzisiaj tutaj nasiedzicie ze mną. J i P w bonusie nic. To na pewno będą gubienia. J i P. J i P. J, P. Chyba tyle. R i F, no to R w bonusie. R, R, R i F. R, R, R. F nie widzę.
Ok. Kolejne dwie. T i A. T w bonusie. T i A. Chyba tyle. T i A. No, trochę podrapię. Żeby to jeszcze na wygraną się przełożyło, to by było idealnie. T i A. T i A. Tutaj jeszcze R. No, pomijanie na całego, klasycznie. Dobra, kolejne dwie. X i H, no piękne literki. Cudo. Tu w ogóle nie widzę. Na bogato normalnie. X i H. Dobra. Kolejne dwie. Y, I. To w bonusie. Y, I. Dobra. Y, I. Nic mi się tu na razie nie układa. Chyba że no tyle pominęłam, nie? Y, I. Ok. Kolejne dwie. E i G. E i G. Tu było jeszcze T. Ok. E i G. Ok. Dobra. Kolejne dwie. W i U. W i U. No słabo, słabo. W i U. Słabizna. W i U. Artur się ułożył. W i U. Chyba tyle. Kolejne dwie. B i C. B i C. No, Lipton. B i C.
Recytacja. To jest oczywiście pierwsze. No i ostatnie dwie. L i Z. W bonusie zabrakło. L i Z. Elf pierwsze, Pegas drugie. Czyli klasycznie po dwa mędy. L i Z. Zaraza tu też drugie. Zaraza to jest lotto. Jedna wielka zaraza. Tubela. To było drugie. L i Z. No i co? Jajco. Sprawdźmy kontrolne. Różne. No ta krzyżówka to jest, powiem Wam, magiczna. Magiczna. Pół miliona Maxi Cash numer dziesiąty. Szukam liczb albo tego pliku, co z automatu daje mi cztery dychy. Już miałam szczęście go mieć. jedenaście, dwanaście, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć i osiemnaście to moje liczby. A ja tu mam trzydzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Wszystko, czego nie mam. pięćdziesiąt pięć, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście, dwadzieścia dwa, piętnaście, jedenaście jest trafienie i pięćdziesiąt dwa. A co tu mam? Dyszkę. No ale fajnie, bo coś jest, coś dokładam. Kontrolne D, no to oby się zgadzało. Ok. Przedostatnia zdrapka Mega, Mega Paradiso z numerem trzecim. No to tu trochę też potrwa. Wyspa i lody. Fajnie by było, jakby coś było, nie? <laughs> Wyspa i lody. Za marzenia nie karają. Przynajmniej jeszcze. Wyspa i lody. Dobra. Motyl i maska. Motyl i maska. Maska. Tu jeszcze wyspa. Ok. Naczosy i marakasy. Naczosy i marakasy. Naczosy i marakasy.
Czasy. Dobra, lecimy dalej. Cytryna i kokos. Trochę to tu trwa niestety dzisiaj. Cytryna i kokos. Odcinek dla wytrwałych. Cytryna i kokos. Chyba tyle. Kolejne dwa symbole. Cichobiegi i krewetka. Cichobiegi i krewetka. Ok. Kolejne dwa. Awokado i żółw. Awokado i żółw. Awokado, żółw. Awokado i żółw. Tu nie widzę. Żółw. Ok. Kolejne dwa. Koło i krab. Koło i krab. Gdzie wygrana? Ok. Leżak i parasol. Leżak i parasol. Leżak i parasol. Przedostatnie dwa symbole. Mango i iguana. Iguana. Mango i iguana. I ostatnie dwa symbole. Pelikan i flaming. Chyba nic mi to niestety nie daje. Aż nie to, nie to. Okej. Okej. Nie wiem, gdzie jest ten pelikan. No, jak zwykle. Patrzcie, no gdzieś mi menda zaginęła. I nie widzę go. Nie, no bez jaj. Gdzie to jest? O, tu jest, dobra. Wychodzi na to, że pusto. A, patrzcie, dwadzieścia złotych. Coś pominąłem. No, klasycznie. Dobra, gdzie coś za dwadzieścia? No tu za dużo brakuje. Ja masakiera ze mną. Teraz weź szukaj, nie? Leżak był, był. I to było? Było, no proszę, na samym dole dwadzieścia złotych, sierota. Dobra, także miło. Mąż tu glacą kręci. No, jeszcze kręci, bo ma czym. No i ostatnia zdrapka. dwa miliony w cashu z numerem dwudziestym pierwszym. Szukam liczb, pliku, karty i banku, którego świat nie widział. I zobaczymy, jakie to ja mam wygrywające tu liczby.
dwa, siedemnaście, cztery, trzydzieści osiem, dziewiętnaście i czterdzieści dwa. Nie wiem, czemu się teraz skusiłam, bo dawno nie miałam po prostu. A co ja tu mam? dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, osiemnaście, lecę obokami, dwadzieścia osiem, trzy, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden i czterdzieści siedem, pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści i czterdzieści pięć. No na razie nie widać wygranych. czterdzieści dziewięć, dwanaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i jedenaście. I ostatni rząd. osiem, jeden, szesnaście, dziesięć i sześć. No niestety, niestety P B. Życie. Nie można mieć wszystkiego. Podsumowując, co ja tu mam? No coś tam wpadło. dwadzieścia złotych ślepa tutaj Magda nie zauważyła. dwadzieścia. trzydzieści w krzyżóweczce w bonusie, no to jest pięćdziesiąt. Dycha sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Także uważam, że wynik jak na lotto rewelacja. Jeszcze raz proszę Was o łapki, o subskrypcję, o podbijanie filmu. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Dzięki, cześć!